Michał Królik dla portalu FightSport. Jesteśmy na Mistrzostwach Europy w Muay Thai. Bliska Ci formuła, chociaż nie startujesz w barwach Polskiego Związku Muay Thai. Powiedz, podobało Ci się dzisiaj tutaj w Krakowie?
Witam. Tak, jestem bardzo zadowolony z organizacji i ogólnie z zawodów bardzo na wysokim poziomie. Zawody przyjechałem tu ze względu na finały, bo tutaj, jak mogę powiedzieć, tutaj walczy światowy i czołowy zawodnik, jakim jest Andrzej Kulewin. Z Kuliniego tutaj właśnie przyjechaliśmy, a że jest to mi bliska właśnie formuła, w której lubię walczyć, dlatego przyjechaliśmy zobaczyć te zawody.
Nie ciągnęło cię na ring, żeby zobaczyć, jak to jest tutaj wyjść w takim klasycznym Muay Thai?
Jasne, że ciągnęło, no kurde, już trenerowi mówiłem, że z całą pewnością bym chciał tutaj zawalczyć na takiej, a w szczególności, że organizacyjnie naprawdę na wysokim poziomie zrobione zawody.
Takich zawodów chyba brakowało w Polsce. Ty startujesz pod Polskim Związkiem Kickboxingu. Chyba Polski Związek Kickboxingu powinien wziąć przykład troszeczkę z tej imprezy.
Tak właśnie, też to stwierdziłem, że naprawdę brakuje nam, jeżeli chodzi o amatorskie starty, właśnie takich właśnie, jakby to powiedzieć, gal. To jest właśnie gala amatorska, naprawdę na wysokim poziomie światowym.
Chciałbyś zawalczyć zawodowo teraz, czy bardziej koncentrujesz się na tej amatorskiej karierze?
W tej chwili właśnie się przygotujemy, za 3 tygodnie mamy wyjazd na Mistrzostwa Europy i po powrocie właśnie czekam na propozycje, jestem otwarty na wszelakiekolwiek propozycje. Nie ukrywam, bardzo chciałbym zawalczyć na Federacji FN. Liczę, że może uda mi się tam zawalczyć i chciałbym zawalczyć właśnie w stylu Muay Thai. Choć w K1 też oczywiście chciałbym zawalczyć.
Tych walk Muay Thai w Polsce jest bardzo mało chyba i przydałoby się troszeczkę więcej tych eventów, żeby można było się sprawdzić. Raczej polski zawodnik byłby takim wymarzonym rywalem dla ciebie, czy zawodnik powiedzmy zagraniczny?
Wiadomo, że wolałbym się sprawdzać z zagranicznymi. Ja tak jak mówię, w 6-0 do 65 kg mogę podejmować z każdym tutaj walkę w Polsce, nie? Z najlepszymi chcę się bić.
Paco Katowice robicie kickboxing, ale robicie też Muay Thai z tego co wiem. Chyba dobry team, bardzo dużo dobrych zawodników, a na dziś ty zostałeś tym takim flagowym produktem trenera Witolda Kostki.
Tak, tak, rozwijamy się, nasz klub teraz pochłonął jeszcze kilku nowych zawodników, z którymi teraz bardzo nasz klub i team będzie się zwiększał. Mamy tu już ciekawy team, który tutaj zawodnicy pomagają rozwijać się i dobrze reklamować nasz klub.
Michał, dziękujemy bardzo. Mamy nadzieję, że zobaczymy cię, że Matrix w końcu odpali i wyskoczy tam na ringu, pokaże nam powiedzmy klasę, to, że jesteś najlepszym polskim zawodnikiem w kategorii lekkiej, bo w tej chwili brakuje nam takiej flagowej postaci w tej kategorii, która mogłaby zawojować europejski rynek, a myślę, że ty jesteś taką postacią.
No ja liczę na to samo i będziemy ostro trenować, żeby właśnie tak było. I nie na europejski, a światowy właśnie.
Dziękuję bardzo. To był Michał Królik dla portalu Fight Sport, jeden z najlepszych polskich zawodników kickboxingu, Muay Thai, który marzy o karierze w Muay Thai i twardych zawodowych walkach. Dziękujemy bardzo. Dziękuję, Michał.
Dziękuję bardzo. Dziękuję i pozdrawiam.